Cześć, z tej strony ZdolnyFacio. Bardzo mi miło, że znaleźliście czas, aby obejrzeć kolejny odcinek mojego vloga. Odcinek świąteczny. Święta kojarzą mi się z pośpiechem, przygotowaniami, pysznym jedzeniem i unoszącym się zapachem korzennym oraz mandarynkami. Bo kto nie dostał na święta paczki z mandarynkami? I właśnie w tym roku pomyślałem sobie, żeby dać Wam szybki przepis na mandarynkowca, który składa się zaledwie z 4 składników. Zaczynamy! Za chwilę zobaczycie produkty, z jakich przygotowane będzie dzisiejsze ciasto. Na samym początku rozpuszczamy dwie pomarańczowe galaretki w jednej szklance gorącej wody i pozostawiamy do ostudzenia. Kiedy galaretka stygnie, wykładamy formę biszkoptami i odsączamy mandarynki. Następnie ubijamy 500 ml mocno schłodzonej śmietany 36%. Kiedy śmietana jest już ubita, ciągle miksując, wrzucamy do niej połowę odsączonych mandarynek z puszki oraz ostudzoną galaretkę. Gotową masę wlewamy do formy wyłożoną wcześniej biszkoptami i dekorujemy pozostałymi mandarynkami. Mandarynki delikatnie wciskamy w masę, aby przy wylewaniu galaretki nie wypływały na powierzchnię. Po udekorowaniu ciasto wkładamy na 30 minut do lodówki. Kiedy masa tężeje w lodówce, rozpuszczamy dwie galaretki pomarańczowe w 800 ml gorącej wody i pozostawiamy do wystudzenia. Kiedy galaretka ostygnie, wlewamy ją na ciasto i ponownie wkładamy naszego mandarynkowca na około 3 godziny do lodówki, tak aby masa i galaretki dobrze stężały.
Po 3 godzinach możecie częstować już gości mandarynkowcem. Przygotowaliśmy go raptem z kilku składników i nie wymagał za dużo pracy. A jaki jest w smaku? Cóż, tego dowiedzieć będziecie musieli się sami. Jeżeli nie lubicie mandarynek, odsyłam Was do przepisu na świąteczny piernik. Wszystkim życzę wesołych, spokojnych świąt, mniej pośpiechu, a więcej radości z przebywania z bliskimi. Przepis na ciasto znajdziecie pod filmem, a ja zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrypcji kanału YouTube. Kiedy galaretka stygnie, kiedy galaretka stygnie, kiedy galaretka stygnie, kiedy masa tężeje w lodówce, rozpuszczamy 2 galaretki pomarańczowe w 800 litrach gorącej wody i pozostawiamy do ostudzenia. Jeszcze raz. <laughs> Kiedy galaretka ostygnie, wylewamy ją na ciasto. Kiedy galaretka ostygnie, wylewamy ją na ciasto i wkładamy Kiedy galaretka... Po około 3 godzinach można już próbować. Po 3 godzinach możecie częstować już gości. Już gości czy gości już?